Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie w Caffe Anioł. Piękne miejsce dla promowania kultury w Gdyni. Dzisiaj chciałbym zaprezentować nowy tomik wierszy, Czas kominkowych wierszy. Jest to tomik pisany przez około 2 lata, osobistych doznań, życiowych losów, opisu nie tylko moich wrażeń i wydarzeń, ale też ludzi, którzy w tej drodze towarzyszyli ze mną. Jesień jest takim okresem, kiedy staramy się podsumować zdobycze, porażki, wspominamy tych, co odeszli, planujemy i nastają długie wieczory. Wtedy zrodziło się dla mnie taki tytuł Czas kominkowych wierszy. Powstał on, można powiedzieć, bezwiednie, z dnia na dzień. A takim inspiratorem tego było pisanie korespondencji z pewnymi osobami w internecie, którzy czasami się zwierzyli ze swoich problemów, czasami poprosili o radę. I dało się to po prostu ładnie zgrać i powstawały też dzięki temu wiersze, mówiące właśnie o losie, o wydarzeniach tych osób i o życiu. Czas kominkowych wierszy jest bardzo liryczny, jest ciepły i starałem się, by odbiorca mógł zrozumieć, co autor ma na myśli. I mam nadzieję, że to się udało. Zachęcam wszystkich do czytania wierszy i do promowania kultury w Gdyni.